Bez zbędnych ceremonii kontrast jest widoczny. osiemdziesiąt trzy lata temu Polska znalazła się w opłakanej sytuacji. Spokój, codzienność zostały zakłócone na długi czas. Dzisiejsze realia wyglądają mniej więcej tak. Mamy dowolność w podejmowaniu decyzji, korzystamy z propozycji. I razem, poprzez relaks, spędzamy czas pamięci. Pamięci o wybuchu drugiej wojny światowej. Marsz Obrońców Mławy i Rajd Obrońców Mławy Mławskim Szlakiem Historycznym zainteresował wielu aktywnych mieszkańców.
Jestem bardzo ciekawa tego szlaku turystycznego. Chciałabym się dowiedzieć trochę y, o historii tutaj y, właśnie tych miejsc. No i w dobrym towarzystwie spędzić czas.
Oczywiście. Trzeba wspominać historię.
Aż łzy cisną się do oczu na samą myśl. Tak ginęli ludzie, tak ginęli mieszkańcy Mławy. Między pierwszym a czwartym września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku doszło do jednego z najważniejszych i najbardziej tragicznych wydarzeń w dziejach miasta. Do pierwszej bitwy obronnej Polski. Dzięki niej udało się zrealizować ważny cel strategiczny, jakim było opóźnienie marszu wroga na Warszawę.
Oddajemy hołd obrońcom naszej ojczyzny z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, którzy mężnie bronili ojczyzny, którzy przelewali krew, ale zostali na tym polu bitwy, walcząc w obronie Polski, ponieważ trzy tysiące dwieście żołnierzy Armii Modlin zginęło, broniąc dostępu do naszej ojczyzny.
Tyle historii. Rowerowa eskapada budzi nowe, przyjemne emocje. Mława obchody świętuje, ale radośnie. Tak łatwiej zachęcić ludzi do upamiętnienia ważnych wydarzeń. Mławski Szlak Historyczny właśnie temu ma służyć.
Przez dziesięć lat e, odwiedziliśmy go chyba dwanaście razy z, z, z naszym marszem, więc poznaliśmy dokładnie, członkowie naszego stowarzyszenia, dokładnie całe, wszystkie schrony na szlaku są przez nas rozpoznane. I doszło w końcu do momentu, w którym możemy być zadowoleni, bo szlak i edukacyjny, bo taką ma funkcję pełnić szczególnie dla młodzieży, został, został otwarty.
Dziś niełatwo namówić społeczeństwo do uczestniczenia w oficjalnych obchodach. Poprzez rozrywkę dzieje się to jakby skuteczniej. Nastroje dopisywały. Pomysł okazał się trafiony.
Mamy wodę, mamy jakieś batony, coś do, do przegryzienia. Mamy nadzieję, że nas pogoda nie zmęczy za bardzo, że dojedziemy wszyscy cali w jednym kawałku i uśmiechnięci. No i troszeczkę jeszcze może opaleni.
Słońce jest, piękna pogoda, tylko żebyśmy się nie, nie ugotowali na miękko. To jest tylko tyle.
Mam nadzieję, że dam radę, <laughs> że będzie wszystko dobrze.
Miejski Dom Kultury przygotował stoisko i wykład profilaktyczny. Rozmawiano o problemach dzisiejszych, takich jak uzależnienia behawioralne i wiele innych. Nałogi i złe nawyki zostały omówione także poprzez edukacyjne spoty. Wyświetlone zostały one w ramach kina plenerowego. W Parku Miejskim atrakcji nie brakowało, był piknik militarny i liczne stoiska, od których ciężko było oderwać wzrok.
To jest bardzo ważne wydarzenie i w związku z tym my w różny sposób Pamiętamy o tym, zachęcamy do tego, żeby spotykać się i pamiętać, wspominać, poznawać historię, ale też zadumać się, to jest bardzo ważne.
Pokaz musztry paradnej koni i jeździectwa zauroczył najwięcej osób. Koncerty przyciągnęły spragnioną nostalgii widownię, a otwarcie wystawy Twierdza Mława broni się osoby zainteresowane historią. Program był wieloraki i każda placówka, instytucja czy stowarzyszenie dało coś od siebie w przygotowania rocznicowe. Miasto mocno akcentuje wagę wydarzeń z drugiej wojny światowej i jest w tym sens.